Ala po kłótni z ojcem jest na niego wściekła, ponieważ do niczego się nie przyznał. Pan Motyl uważa, że jest wierny swojej żonie i nie ma żadnej córki. Jednak dziewczyna jest przekonana, że ma drugie życie i owocem tego związku jest młodsza córka. Ala nadal jest wściekła na swojego tatę, że tak perfidnie okłamuje ją i mamę. Domniemana siostra Ali postanawia ją śledzić. Gdy nadchodzi dogodny moment, łapie ją i zabiera ją do siebie do domu. Po dłuższej chwili pojawia się matka dziewczynki i wreszcie zagadka Ali zostaje rozwiązana. Okazuje się, że dziewczyny nie są siostrami. Już ostatnio mówiłem o tym, że Ala nie powinna wtrącać się w sprawy jej rodziców i dalej to podtrzymuję. Gdyby mama Ali uwierzyła w to, że jej mąż ma drugą rodzinę, co by mogło się stać? Rozwód to na pewno, a resztę jedynie możemy się domyślać. Czy Ala naprawdę tego chce dla swojej rodziny? Chyba nie. Ja nie mam rodzeństwa i gdybym spotkał jakiegoś podobnego do mnie chłopaka, dziewczynę, to nie myślałbym, że jesteśmy rodzeństwem. Na pewno też nie oskarżyłbym swojego tatę czy mamę o zdradę, bo to ich sprawa, a nie moja. Więc ja bym się na pewno do tego nie mieszał. Myślisz, że Ala załamie się po tej informacji? Bo jednak miała cichą nadzieję, że będzie miała siostrę.